Cześć, pokażę Ci dzisiaj trzy ćwiczenia oddechowe, które wspomogą pracę Twojej klatki piersiowej oraz przepony. Przepona jest naszym głównym mięśniem oddechowym, który oddziela klatkę piersiową od jamy brzusznej, dlatego tak ważne jest, aby pracowała optymalnie. W ćwiczeniu pierwszym ułóż jedną rękę na klatce piersiowej, drugą na brzuchu. Pierwszy oddech wykonaj tak, aby uniosła się tylko ręka na klatce piersiowej, następnie zrób długi wydech. W drugim wdechu nabierz powietrze tak, aby uniosła się tylko ręka na brzuchu. Zrób długi wydech. Oddechy wykonuj naprzemiennie. Całość powtórz pięciokrotnie. Wdech do klatki piersiowej, wydech. Wdech do brzucha i wydech. W ćwiczeniu drugim ręce ułóż na swoich dolnych żebrach. Wdech wykonaj tak, aby rozszerzyć dolną część klatki piersiowej. Twoje ręce powinny rozejść się na boki. Na wydechu powinny znów się zbliżyć. Ćwiczenie wykonaj sześciokrotnie. Wdech, wydech. Ćwiczenie numer trzy będzie polegało na wykonaniu fali. Na jednym wdechu unieś kolejno brzuch, okolice przepony, klatkę piersiową. Następnie wykonaj długi, swobodny wydech. Ćwiczenie powtórz pięciokrotnie. Wdech, brzuch, przepona, klatka piersiowa. Długi, swobodny wydech. Wdech, brzuch, przepona, klatka piersiowa. Długi wydech.